Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni jego uczniowie. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu, jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153, a pomimo tak wielkiej ilości sieć nie rozerwała się. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Działa, działa, tak, o, działa. Bardzo serdecznie dziękujemy księdzu proboszczowi za zaproszenie na niedzielę Caritas, za to, że możemy razem z panem Pawłem Trapką, który jest rzecznikiem Caritas Archidiecezji Wrocławskiej, którego można czasem w TVP3 zobaczyć, jak tam relacjonuje różnego rodzaju wydarzenia, które prowadzimy w naszej diecezji. Razem z Państwem nie tylko przeżywać niedzielę, modlić się, ale także dzielić się tymi dobrymi rzeczami, które wspólnie razem jako Kościół Wrocławski realizujemy na co dzień. Bo często jest tak, że czym się zajmuje Caritas? Sprzedaje świeczki na Boże Narodzenie. No i tak mamy w pamięci, że tylko te świeczki na Boże Narodzenie. No, na Wielkanoc baranki, świeczki ewentualnie. To wszystko. A moi drodzy, my codziennie jako Kościół Wrocławski realizujemy to, do czego wezwał Chrystus apostołów. Głoszenie słowa i troska o ubogich. 1500 osób codziennie. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, nie? My jako Kościół Wrocławski otaczamy opieką w naszej diecezji. Tak dla przypomnienia i takiego uświadomienia, w Polsce jest 44 diecezje, w tym jest liczona diecezja ordynariatu polowego i grekokatolicka. Obok nas jest diecezja świdnicka i legnicka, a to, o czym my mówimy, to się dzieje tylko w naszej wrocławskiej diecezji. My we wrocławskiej naszej, my jako chrześcijanie, otaczamy 1500 osób codziennie opieką. 600-700 osób codziennie w jadłodajni naszej we Wrocławiu i w Oławie przychodzi po zupę. Ponad 100 osób dziennie przychodzi się wykąpać na Ostrowiu Tumskim, XXI wiek. Do nas, do łaźni pod Katedralną 7. Od 6 rano już tam stoją kolejki. Mogą skorzystać z tego. I moi drodzy, to jest dla mnie chluba, bo udało nam się w czasie pandemii, kiedy wszystko było zamknięte. Dobrze pamiętacie ten czas, zresztą niektórzy wypierają, bo już nie chcą myśleć, bo to był jak horror, jakby człowiek brał udział w jakimś filmie science fiction. Ani dnia jednego nie zamknęliśmy łaźni, ani jednego dnia nie zamknęliśmy naszej kuchni, mimo że wszystko było zamknięte. Ja do tych mówię, no to bierzcie ich sami teraz bezdomnych. No gdzie bezdomny ma się zamknąć? No gdzie bezdomny ma sobie zrobić jedzenie? Jak on, no nie ma nic, pod mostem żyje. I my jako chrześcijanie zdaliśmy wtedy egzamin. Wspólnie razem realizowaliśmy to dzieło. Proste, a jak ważne w kryzysowych takich sytuacjach. Także mamy domy opieki, warsztaty terapii zajęciowej, medycynę szkolną, środowiskową, długoterminówkę, hospicjum domowe. Caritas zatrudnia ponad 400 pracowników.
gdzie tylko jest jeden ksiądz, dyrektor, reszta pozostali są świeccy pracownicy. I moi drodzy, na co dzień realizujemy te zadania, do których zostaliśmy wezwani. Instytucjonalnie, ale także i są parafialne zespoły. 1500 wolontariuszy mamy w diecezji. Także i w waszej parafii działa świetnie parafialny zespół Caritas, który realizuje te działania. A to skąd się wszystko bierze? Właśnie z powołania Chrystusowego. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii takich zrezygnowanych apostołów, bo facet jak nie wie co robić, to idzie na ryby, tak żeby pozbierać swoje myśli. Czy tam właśnie idzie do warsztatu swojego, gdzieś tam coś pokręcić, żeby się pozbierać do kupy. No i Piotr też nie wiedział. On był rozczarowany, może nie tyle, ale no, miał inne plany, inne pomysły na życie. On sobie wszystko poukładał, jak to będzie z Panem Jezusem, pewnie też, jak Judasz troszkę. No i nagle wszystko się zawaliło. Z czego żyć? A podatki Cezar każe płacić. I co jeść? Za co jeść? No to co wpada na pomysł? Idziemy łowić ryby. To, co robiliśmy. Ostatnio łowił 3 lata temu, zanim go Pan Jezus powołał pierwszy raz. Ale proszę zobaczyć, łódki nie schował, nie sprzedał łódki, tylko odłożył tak na wszelki wypadek, tak jak klerycy czasem idą do seminarium, ale telefon koleżanki sobie zostawi na wszelki wypadek, jakby mu tam nie wyszło. Zresztą w małżeństwach czasami też tak bywa, idzie do ołtarza, ale telefon kolegi to trzyma dziewczyna tak na wszelką okoliczność, jakby się coś nie udało. No właśnie. I święty Piotr sobie taką łódkę zostawił na boku. I on tam trzymał ją, trzymał, może kiedyś się przyda. No i poszli łowić ryby. Całą noc ciężko pracują. Proszę sobie wyobrazić, ile takich mieliśmy sytuacji w życiu, że się urobimy czasem, umęczymy, no strasznie i nam w ogóle robota nie idzie, czas stracony, pieniądze wyrzucone i nic nie wychodzi. Oni tak całą noc się umęczyli chłopy i nic nie złowili. I przychodzi Pan Jezus i mówi, dzieci, macie co jeść? No nie, no nic nie łowiliśmy. Oni go jeszcze nie rozpoznali. I wtedy Pan Jezus mówi, zarzućcie sieć. Ja miałem kiedyś takiego pana Janka, jak byłem na parafii, bo przez parę lat byłem proboszczem na 2 parafiach. I pan Janek przychodził, tylko on taki był, że on tam lubił sobie dziabnąć, ale w pewnym momencie wyszedł z tego. I mówi, proszę księdza, kiedyś jak szedłem malować pokój, to mówię, masakra. 2-3 dni, tu się nie klei, tam się odlepia, to odpada. No mówi, denerwuje się, nie. A mówi, teraz ja mam metodę. Rozkłada sobie wszystko, dziesiątkę różańca odmawia i zaczyna malować. Jeden dzień, jeden pokój, jeden dzień, jeden pokój. I moi drodzy, tak jest w życiu naszym.
Ilu małżonków jest rozczarowanych małżeństwem po 2, 3, 5 latach? Że to nie tak miało być, proszę księdza. Ja myślałem, że on mnie będzie na rękach nosił, będzie tutaj kawkę ze mną popijał, będzie mnie słuchał. A on siedzi przed telewizorem i tam go adoruje, piwo popija i tam patrzy w to. No właśnie. Ilu księży rezygnuje, bo jest rozczarowanych. Mieli zmienić świat, mieli zawojować, ludzie mieli być zachwyceni. Przychodzi jakaś depresja, jakaś słabość, rezygnują, z zakonu występują. Dlaczego tak się dzieje? Bo po ludzku nie jesteśmy w stanie zrealizować tego. Człowiek nie jest w stanie przetrwać w małżeństwie, jeżeli nie będzie Boga w nim. Nie jest w stanie być księdzem, jeżeli będzie budował tylko na sobie. Nie będzie w stanie trwać w zakonie, jeżeli nie będzie Chrystusa w jego życiu. I Pan Jezus mówi, to jest jedyna droga. Mówi, zarzućcie sieci. I co się dzieje? Pełne sieci ryb. Wszystkiego nagle mają. Nie brakuje im niczego. Kiedyś do mnie jeden pan przyleciał i mówi, proszę księdza, niech ksiądz coś doradzi, bo mi się małżeństwo sypie. A mówię, a kiedy pan był ostatnio w kościele? No, jakoś 15 lat temu na ślubie. I pewnie u spowiedzi. No, kazali mi wtedy do spowiedzi iść. Ja mówię, to pan chce, żebym ja w 5 minut panu małżeństwo naprawił? No, tego ja już byłem. Zobaczcie, że człowiek tak idzie do wróżki, do bioterapeuty i idzie to po takich, siakich, siakich, owakich, a jak już wszystko zawodzi, to dopiero na końcu przychodzi do kościoła i już pada. I mówi, że nie ma szans. No nikt inny tego nie załatwi. A nie można było od razu? No można było od razu. Tylko my jesteśmy takie kombinatory. Zosie samosie, ja se sam poradzę. Ja se sam załatwię. Ja se sam rozwiążę. No nie damy rady. Bez Chrystusa nie da rady przetrwać w małżeństwie. Bez Chrystusa nie da rady być księdzem. Bo to jest po ludzku niemożliwe. Po prostu się człowiek wyczerpuje. I to jest naturalne. Dlatego Pan Jezus przychodzi wtedy, kiedy oni są już zrezygnowani i drugi raz powołuje Piotra. Mówi, Piotrze, ty masz łowić ludzi, nie ryby. Ty masz głosić Słowo Boże, a nie zajmować się rybactwem. Ty masz inne zadanie. I dopiero wtedy Piotr, jak widzi, że tylko na Chrystusie może budować swoje życie, za nim idzie. Dopiero wtedy ma połów obfity. I moi drodzy, dzięki tej Bożej miłości, dzięki temu, że ta Boża miłość gości w naszych sercach i w naszym życiu, realizujemy piękne dzieła. Także w naszej diecezji, o której wspomniałem, teraz poproszę pana Pawła Trawkę, rzecznika Caritas, aby także przybliżył tą całą sytuację, którą realizujemy na co dzień.
Rzeczywiście święty Piotr idzie dalej razem z apostołami. Zostawia te ryby, zostawia tą łódkę, głosi. I dzieje apostolskie mówią bardzo wyraźnie o tym. I rozdziela chleb. Nie tylko ten eucharystyczny, ale ten zwykły, powszedni. Razem z apostołami, bardzo gorliwie. Dużo jest tych potrzebujących. Tak dużo, że potrzeba ustanowić 7, którzy będą wspomagali ich w tej misji. Nie ma głoszenia Ewangelii bez dzieł miłosierdzia. Ewangelia do tego nas wzywa i to się rzeczywiście dzieje. I my możemy czasem, tak myślę też i o sobie, jako chrześcijanie, jako katolicy przychodzimy do kościoła, modlimy się tutaj, przeżywamy swoją wiarę i wychodzimy do naszych rodzin, do naszej codzienności, a potem wracamy do kościoła i tu przeżywamy naszą wiarę, a tam jest jakiś inny świat. No nie. To nie jest tak, że katolikiem, chrześcijaninem jestem tutaj w tym kościele, że tutaj działa Duch Święty. Tam też wychodzę i tam też głoszę. Niekoniecznie słowem. Tak naprawdę słowem najrzadziej. Ta moja codzienność, wrażliwość, umiejętność dzielenia się, to jest to, co buduje właśnie tą moją chrześcijańską tożsamość. My jak przyjeżdżamy tutaj dzisiaj do Państwa, to przyjeżdżamy z wielką wdzięcznością. Nie tylko w naszym imieniu, ale też w imieniu tych, do których ja na przykład osobiście jeździłem we wrześniu. We wrześniu jeździłem do Lewina Brzeskiego, takiej miejscowości na końcu naszej diecezji, już prawie pod Opolem. To jest taka miejscowość, którą zalała woda. Mieliśmy powodzie we wrześniu, widzieliśmy te tragiczne obrazki. Tylko w Lewinie była trochę inna sytuacja. Wyobraźcie sobie Państwo wasze miasto, Oleśnicę. Mamy tutaj rynek, ratusz, dookoła jest trochę kamienic i potem zaczynają się bloki. Podobnie zbudowany jest Lewin. Też jest rynek, właśnie te kamieniczki, tam się kończą kamieniczki, tam zaczynała się woda, która stała w tym mieście przez 5 dni. Od poniedziałku do piątku, dopiero w sobotę przyjechały pompy i na tyle opadła Odra, że można było wpompowywać wodę. Przez 5 dni woda stała w mieście. Nie tak, że po kostki gdzieś tam, tylko rzeczywiście wszystko było zalane. I teraz potrzeby są ogromne. Ci ludzie się odbudowują, dostali osuszacze, dostali opał. Skąd? Od was. 33 tysiące złotych tylko z waszej parafii. Przepiękne. To jest właśnie nasze chrześcijaństwo. Nie zostawiliśmy ich samych i dalej im pomagamy. W sumie tylko w naszej diecezji zebraliśmy ponad 2 200 000 złotych na pomoc właśnie tej miejscowości, tym powodzianom.
Więc i osuszacze, i agregaty prądotwórcze, i 1000 ton opału, naprawdę 1000 ton opału to jest sporo. To jakbyśmy ustawili to w tirach, to parędziesiąt dobrych ciężarówek zapełnionych tym opałem. Przez całą zimę było ciepło i teraz oni dalej osuszają. I teraz dalej startują z remontami. I za 2 lata dalej będzie trzeba remontować i będą jeszcze większe potrzeby, bo się okaże, że ta woda powymywała fundamenty. I my już o tym wiemy. Wielu z nich jeszcze sobie tego nie uświadamia. Ale nasze chrześcijaństwo, nasza umiejętność dzielenia się jest no właśnie taka. Jesteśmy w okresie Wielkanocy. Przygotowywaliśmy się do niej przez Wielki Post. Post, modlitwa, jałmużna. Trzy rzeczy, które nie są tylko na Wielki Post, tylko na życie chrześcijanina. To jest pokarm chrześcijanina codzienny. Modlitwa, bez tego się nie da, ale post nie jest tylko na Wielki Post. A jak jest post, to jest jego owocem jałmużna. I wy też złożyliście jałmużnę. 3,5 tysiąca złotych wróciło, czy zostało przekazane na rzecz dzieł Caritas Archidiecezji Wrocławskiej, z tych, które zostały zebrane w Środę Popielcową. I to też do was wróci. Bardzo blisko, tutaj w Dobroszycach, gdzie prowadzimy Centrum dla Osób z Niepełnosprawnościami. Coś, co miało powstać za, nie wiem, 5-10 lat, będziemy mogli zrealizować wcześniej. O 40% rozszerzymy dom opieki dla osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Chyba ważny znak dla Oleśnicy w tych czasach. Tak, dzieci i dorośli z trisomią, z zespołem Downa mogą żyć pięknie. I są pięknym znakiem. My z księdzem Dariuszem często jesteśmy w Dobroszycach na różnych uroczystościach, czy na rozpoczęcie roku szkolnego, bo tam jest szkolny ośrodek, specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, czy na Wigilii, w innych takich momentach, jakichś konkursów. Ostatnio przyjechali olimpijczycy z olimpiad specjalnych, ze złotymi medalami z Turynu. Fantastyczne sukcesy dzieciaków, dorosłych z niepełnosprawnościami, pomimo. I my jak tam przyjeżdżamy, to potem stamtąd wracamy i widzimy, jak nasze problemy, takie codzienności różne, są maleńkie. Jak oni przezwyciężają i potrafią to przezwyciężać. Jak rodziny tych dzieciaków, tych dorosłych są silne, piękne. Wiele trudów na pewno, wiele łez, nieprzespanych nocy i tak dalej. To nie jest tak, że to jest tylko piękno do pogłaskania. Nie, nie, to jest ogromna ofiara. Ale to jest nasze dzieło, które razem wspomagamy. I za to dzisiaj przyjechaliśmy z jednej strony podziękować, ale też z wielką prośbą do Państwa, żebyście się czuli Tymi, którzy budują Caritas. To nie oni, ten ksiądz dyrektor, ten pan Trawka, co przyjechali do was. To jest nasze dzieło, naszej archidiecezji, waszej wspólnoty, waszej parafii, każdego z was. Wasz parafialny zespół Caritas, tak bardzo chwalony przez siostrę Magdalenę, która koordynuje. Mówi, jedziesz tam, powiedz, że im tam jest mocny ten zespół. Świetny macie ten zespół, naprawdę. Ale on potrzebuje jeszcze więcej ludzi. Sprawdźcie, czy nie znaleźlibyście chwili, żeby się włączyć w wolontariat. Nie zawsze na cały rok. Można akcyjnie, na chwilę wspomóc ich. Można wspierać przez modlitwę, przez ofiary. Na różne sposoby. Żeby to miłosierdzie, którego dzisiaj doświadcza święty Piotr, było w was. Patrzcie, to jest ten gość, który dopiero co się zaparł Pana Jezusa. To jest ten gość, który miał łódkę, co zostawił ją, który poszedł łowić ryby, który rzuca się w wodę, bo nawet on nie rozpoznał Chrystusa. To Jan powiedział, to jest Pan. Dopiero wtedy Piotr przejrzał na oczy. Ale on pierwszy płynie odważnie. Wie, jakie są jego słabości. I wie, że tam będzie miłosierdzie. I tym miłosierdziem będzie się dzielił dalej. Taki jest chrześcijanin. Taki jest każdy z nas. Zdradzamy, upadamy, grzeszymy. Podnosimy się, przychodzimy do Chrystusa, karmimy się tym, co On nam daje. Dokładamy z tego, cośmy ułowili dzięki Jego łasce i tym się dzielimy dalej. Miłosierdzie rozszerza się wokół nas. I to życie chrześcijanina nie kończy się wtedy w tym kościele, tylko wychodzimy na zewnątrz i tam nadal wciąż jesteśmy gorliwymi katolikami, chrześcijanami. Tymi, którzy zgłoszą Chrystusa zmartwychwstałego.
Moi drodzy, jeszcze dla dzieci i młodzieży mamy taką pamiątkę, wizerunek świętego Józefa, pobłogosławiony przez księdza arcybiskupa naszego metropolitę. To jest święty Józef. Wizerunek jest niespotykany, bo jest wyjątkowy i szczególny. On jest z domu pomocy jednego z kątów wrocławskich, tam gdzie jest kaplica, to jest właśnie w tej kaplicy ten wizerunek, jako na pamiątkę dzisiejszego spotkania. Także będziemy prosić, żeby my lecimy dalej na kolejne kazanie. Dzisiaj się nagadamy. A księdza tutaj wikarego poprosimy, żeby później rozdać dzieci i młodzieży na to dzisiejsze spotkanie. Jeszcze raz bardzo z serca całego Wam dziękujemy, że angażujecie się w te nasze wspólne dzieła i zapraszamy. Bóg zapłać, szczęść Boże.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Jezus powróci. Oto Jezus Chrystus, oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Dzisiaj Piotr stał w takim punkcie, gdzie poniósł porażkę, poniósł błąd, chciał się cofnąć, czuł się niegodny, niegotowy, żeby Boga uwielbiać, żeby być z Jezusem. Chcę ci powiedzieć, że nie ma takiego grzechu, którego Jezus nie przebaczy, że nie ma takiej porażki, z której Jezus nie podniesie, że nie ma takiej sytuacji, gdzie już zgasła nadzieja. Nawet jeżeli jest upadek, grzech, słabość, jakaś blokada, niemoc, bezsilność, to Jezus przychodzi do tego miejsca po to, abyśmy dalej mogli Go uwielbić. Nawet jak tracimy godność, tracimy grunt pod nogami, nawet jeżeli cofamy się i łapiemy znowu ryby i mamy puste sieci, bo się wycofaliśmy z czegoś, z lęku, ze strachu, to sam Jezus przychodzi po ciebie. Sam Jezus przychodzi po to, żeby na nowo nas powołać, powiedzieć: jesteś posłany, jesteś wybrany do tego, abyś był dzieckiem Bożym, abyś żył Słowem Bożym, byś się nie poddawał, byś nie wątpił w miłość. Piotrze, nie wątp w miłość. Bracie, siostro, nigdy nie wątp w miłość Jezusa, która jest, będzie. Tak, Jezu, chcemy Cię uwielbić, bo jesteś zawsze wierny, bo zawsze mamy do kogo wrócić, bo zawsze czekasz z otwartymi ramionami, bez wypominek, bez kary, bez potępienia, ale zawsze z nadzieją, że się poprawimy.
Bo Ty, Panie, chcesz naszego rozwoju w miłości, w pokoju. Jezu, oddajemy Ci chwałę. Chcemy Ci śpiewać, że jesteś dobry, że jesteś wspaniałym Bogiem, że nie ma innego lepszego, że w Tobie jest pełnia. Dlatego chcemy Ci, Panie, wyśpiewać, tak jak w Apokalipsie, że przed tronem Baranka śpiewamy mądrość, cześć, błogosławieństwo, chwała i moc, potęga i zbawienie leżą do Pana, do Baranka. Mądrość, moc, błogosławieństwo na wieki, na wieki. Chwała, cześć, mądrość, moc, błogosławieństwo na wieki, na wieki. Chwała, cześć, mądrość, moc, błogosławieństwo na wieki, na wieki. Chwała, cześć, mądrość, moc, błogosławieństwo na wieki, na wieki. Wznoszę głos, gdy śpiewam pieśń uwielbienia na wieki, na wieki. Wznoszę głos, gdy śpiewam pieśń uwielbienia na wieki, na wieki. Wznoszę głos, gdy śpiewam pieśń uwielbienia na wieki, na wieki. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, wejrzyj łaskawie na lud swój, który odnowiłeś przez sakramenty dające życie wieczne i doprowadź go do chwalebnego zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego.